Kupujemy nowy rower. Wchodzimy do krosa. Siema!
Jaki rowerek, pokaż amory.
No widzisz, siedemdziesiąt trzy. Panie, jadę jak w tirze.
No! Ale te przednie się nie opłacają tak szczerze, te przerzutki. Ale fajnie wygląda. Dobra, to gdzie jedziemy, proszę pana?
Wiesz, że jak jechałam do siebie? Widziałam jakiś wypadek. Jakieś auto Opel wjechał w słup.
Ty nagrywasz?
No?
A, to dzień dobry.
Miała być reakcja przecież.
A no tak, powiedziałem dzień dobry, bo teraz patrzę, że się świeci.
Widzowie, patrzcie to. Jak robiłem przebitki, normalnie od łańcucha mi się odbiło tu. Lecimy na trasę.
Panie pozdrawiam. Aha! Do wszystkich widzów. Nie będę przeklinał, bo już dużo ludzi się pruło.
Długo nie jeździliśmy, ostatnia jazda to kiedy była? A po jakie to kiera jest szeroko.
Jak ty masz... Ja widziałem w tym krosie, bo właśnie tam byłem, widziałem ten rower. On był za dwa tysiące pięćset przeceny.
Chłopie. No tak, ja kupiłem, no, wartość trzy koła.
No, mój też jest wart trzy koła.
Ale, ale to już siema.
A, w ogóle, dzień dobry.
<laughs> Ale w ogóle, to kiera, siedemdziesiąt trzy centymetry, mój stary rower sześćdziesiąt miał.
Ten ma... Ile ty masz?
siedemdziesiąt trzy.
Ja mam sześćdziesiąt dziewięć.
Ale jak ja patrzyłam, to kierownice takie były po siedemdziesiąt centymetrów, a to jest trzy centymetry szersze niż standard.
Co?
No serio! Ja patrzyłam na Google kierownicę do kupienia, to wszystkie były siedemdziesiąt centymetrów, a nie siedemdziesiąt trzy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, dawaj, lecisz. Jazdunia! Dawaj, dawaj! Mam nadzieję, że mi kieta nie zleci. U mnie tak łańcuch lata, jak w Sylwestra. Uwaga, jazda! Pierwszy raz lecę. Ten łańcuch za bardzo jest rozciągnięty, trzeba go...
No, ja będę, będę chyba trochę taki mocniejszy. O, dropik, ty.
Ej, rzeczywiście!
Dawaj, robimy dropika.
Dobrze. Lecimy kombo. Dobra.
Aha, i oczywiście oponka pierwsza klasa owłosione.
No, znowu będę zdarte.
I pozdrawiam tatę. To dzięki niemu cię. Nie, ten jest słaby, lepiej z tamtego.
Dobra, to dawaj, lecimy.
No to...
Uhuhu, ładnie. Dawaj tutaj. A czekaj, sprawdźmy, kto ma większe opony.
Ja mam, bo ja mam dwadzieścia siedem i pół.
Aha, ja dwadzieścia siedem chyba.
Ale tak na oko to tak same praktycznie.
No, praktycznie.
Dawaj, czekaj. Ale mi też tak strzela.
No, tak?
Mi też tak strzela.
No wiem, ja słyszałam. A ty masz plastikowe pedały czy metalowe?
Ja mam plastyk.
Ja mam metalowe.
Ja mam, ja mam plastyk.
Docis... Czekaj. Docis moi, pato. Ale ja już parę...
Ta zębatka mnie przeraża.
<laughs> Ale parę razy o to się nadziałem i patrz, tu mam całą kostkę zdartą, zobacz sobie.
O, to przez ten?
Pa, widzisz? Powiem ci śmieszną rzecz, że jechałem rowerem, jakieś dziecko powiedziało, mamo, patrz, kamera! <laughs> Serio?
Jedziemy na dworek, fajne schody.
Dobra.
Dobra, prowadzisz, dawaj.
Ja? To my dojdziemy do piekła. Zobaczymy, ile będzie przekleństw, nie licząc reakcji.
Chodź najpierw tym torem przejdziemy i tamtego jumpa robimy.
Dobra.
Wiesz o to?
Jak tam pojedziesz, to są tam takie malutkie deseczki i możesz na nich fajnie wyskoczyć. No.
Sorry. Kurde, bo ja mam złą przerzutkę i nie ciężko. Gdzie?
Na początku tam są takie malutkie deseczki i jak pojedziesz pod prąd, pod deski, to fajnie się możesz wybić na takiej rampie i ładnie wylądować.
Tak, tylko... To dawaj.
Tylko czekaj, żeby mi nikt nie wyjechał. Co? Uuu, Kacperek! Prawie w drzewko! Dobra, dawaj za mną. Tylko to trzeba pod prąd pojechać, bo z tej strony słabo. A możemy najpierw spróbować to. Patrz. Jedziesz. I teraz... Uwaga, hamuję. No i teraz e, robimy... E, jedziemy pod prąd i tu widzisz, na tej największej się wybijamy. Patrz tu. Na ten pierwszy największy.
Tu, dobra.
I gdzieś tam lądujemy.
Dobra, to na, na luzaczu.
Patrz to.
Dawaj, dawaj!
You would ask, but I'm never coming back. All lives change fast, but I'm good where we
Dobra. A czekaj, bo jeszcze przebitek roweru mojego nie zrobiłem. To czekaj, zrobimy szybko przebitkę roweru, dobra?
Jakieś schody.
No.
Jest.
Dobra, lecimy na pumptracka z Kacperkiem.
Bo jest akurat wolne.
Trzeba to wykorzystać, pomimo, że jest często wolne. Dawaj, lecisz. Ja się rozpędzam. Ale gdzie na pumptracku pedałujesz, chłopie? Zaczyna kropić, co mnie niepokoi. Ej, patrz to, wyskocznia. Stamtąd po trawie i tu się wybijasz i leci.
No dobra, to dawaj.
Ja spróbuję.
Kurde, ten deszcz mnie niepokoi.
No, a czy myślisz, że mnie nie? Ale będzie się teraz rozpada po nagrywkach. Dobra, lecę. Patrz to. Wow! Za słabo. <laughs> Dawaj kombo! Szybciej, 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 Janusz! Oło! Ale poleciałem. Tu jest fajna, fajny krawężnik, widzisz? I tu jest fajna wyskocznia, tylko...
Jak, zga jak zgadnę, chcesz skoczyć.
No tak, ale jest auto. Ja sobie fajnie skaczę. Tylko może było to...
Nie no, zmieścimy się.
No to dobra, jak ty pierwszy polecisz, to spoko, to ja zastanowię się.
Dobra. Tylko że mam kierownicę o cztery centymetry krótszą.
No.
Jedź, jedź.
Bo gdyby nie auto, to się fajnie bardzo skacze. Ładnie na... na ładne lądowanie jest. To co, lecimy czy nie?
Tak.
Dawaj, dawaj, lecimy! Ja się boję, że ja nie wyrobię! O ludzie! Ale ładnie! Nie no, nie było co się bać! Nie było czego. Patrz, ta po lewej, po lewej, no ta! Ta jest fajna! Uff, kombo! A dawaj walimy dropa z tych tutaj drewienek. Tu się fajnie robi dropa. Serio? Ja nieraz skakałem.
No dobra.
No dobra, kontenci.
czternaście schodów tam jest w sumie.
Gdzie?
Albo, albo dwanaście, dziesięć, czternaście, dwanaście. No.
Bo ty umiesz liczyć?
Nie wierzę, wiesz? Dobra, schody.
Dobra, dawaj, lecimy, czas leci. Dobra, patrz to.
Patrz, ja tam, był tam wczoraj, w tamtym odcinku taki moment, że, że jeżdżaliśmy z tych schodów obok tego teatru i mówiłeś, ty chcesz stąd zjechać? Ja tam się nie boję. Chwilę później, ale, ale ja mam zjechać?
Ja oglądałem ten odcinek.
Ja tam się nie boję.
Oglądałem cztery razy z rzędu ten odcinek.
A fajny? Ładnie zmontowany?
A teraz będzie dłużej montowanie, bo dłużej będzie.
Trzy, dwa, jeden, go! Powodzenia! O!
Ale ładnie!
<laughs> A jak?
Meczek!
Co?
Za nami masz fajne schody. Ty się nie bój tego progu, bo on w ogóle nie wybija.
Wiem, ale... No to dobra, jak ty polecisz i ja wylecisz, to dobra. No to zobaczymy, jak ty polecisz. Leci! Dobra, to lecę! <laughs> Na flacik! Ja chcę zobaczyć.
Ale mi się w jajca przylepiło, ała! Dawaj z tej górki tu.
Mamy ze sobą też kolegę, który podnosi... <laughs> który podnosi ręce do góry. R- Normalnie szpagat szykuje się. A teraz oglądamy nagranie, jak wyszły skok.
Przepadł.
Dziękuję, Kacperku, jesteś kochany.
I taka muzyka z Karaibów. A znasz to?
No tak.
Nasza opona, przeżyj to!
Boję się.
Ja dupia!
Ej, wiesz, że z górki nie hamowałem? Ja to musiałam na schodach usiąść, jak się prawie wyglebiłem, bo musiałam wpadnąć. Prawie nie hamowałem.
Dalej jest ciężki.
Mój też.
Potem do mojego parku można.
O. Podaj lokalizację, żeby dziewczynki mogły przyjeżdżać.
Ja. No i jedź mniej więcej jak ja.
Dobra. Kurde, zaczęłam się bać.
Tak.
Noga mi się w pedała tak ślizgnęła.
Ale co fajnie było.
Tak, w jajko dostać. Jak na lodowisku. Do każdej osoby, która przejdzie obok mnie, mówię dzień dobry. Zaczynamy, czas start. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Jeszcze jeden, jeszcze dwa.
Jesteś na...
Dzięki, stary, trzymaj się.
Dobra, spoko, spoko się ma.
Powodzenia.
Dobra. <laughs> Nie ruszymy.
Stary, jedź!
No nie!
Uciekaj!
Dobra, Kasper, dawaj! Powodzenia. Aha. No to zaczynam, lecę. Trzy, dwa, jeden. Jazda! Uh, uh, uh. Nieźle. Up. Ładno chyba. Ja skaczę. Ładno, gładko.
Gładziutko, nie?
No tak. Prawie tego nie poczułem, chłopie. Przyszliśmy sobie do, z Kasperkiem do K F C. Zajadamy sobie to samo. Kasper skopiował ode mnie. Nie no, bo widziałem, że jest dobre burrito, więc sobie jemy. I widzimy się w następnym, w następnym odcinku, bo już mam cztery procent. Widzimy się w następnym odcinku.